Witajcie w Królestwie Rudeły, z tej strony Karolina, a dzisiaj będziemy grać w InZOI. W ostatnich odcinkach niewiele się działo, oprócz tego, że wylądowaliśmy na bezludnej wyspie. A w dzisiejszym odcinku za to postaramy się skupić na interakcjach socjalnych, bo w ostatnim odcinku ona rozmawiała z całą jedną osobą, <laughs> ale poza tym to za bardzo z nikim. W sensie ma tam chyba jakieś dwie osoby, trzy, które zna, no ale co to jest? Więc postaramy się poznać więcej ludzi i może zacząć jakiś romans czy coś, żeby rozwinąć naszą generację, drzewo genealogiczne w przyszłości. Więc taki jest plan na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że uda mi się też nagrać ten odcinek trochę krótszy, bo nagrywam to 10 o 6:30 i dzisiaj w teorii o 10, ale na pewno nie wleci o 10. Mam to wrzucić, bo normalnie nagrywam w weekendy, ale teraz w weekend byłam na weselu mojego kuzyna, więc nie miałam kiedy tego nagrać. A muszę jeszcze nagrać Simsy, fajnie by było też nagrać jeszcze dzisiaj, najpóźniej jutro, bo mam Simsy na piątek, a to trzeba jeszcze zmontować, mam czas do 12:30, tak na dobrą sprawę, żeby nagrać to InZOI i wrzucić, i zmontować i wrzucić. I jak się uda, nagrać jeszcze Simsy, jeszcze bez montażu, samo nagranie, więc wish me luck. A tymczasem przejdźmy w takim razie do naszej Nell. Tak, jest przyspieszone, bo ona śpi. Tak. Ostatnio zasnęliśmy właśnie na naszej bezludnej wyspie. Woda się naprawiła, tak, nie wiem, czy widzieliście w poprzedni odcinek, ale w poprzednim odcinku coś się z nią zgliczowało i zwyczajnie w świecie nie było tej faktury wody na wodzie. Było takie, znaczy była taka delikatna faktura tej wody, ale poza tym było widać wszystko, co jest pod spodem, nie? Boże, ona już do pracy musi iść, to wstawaj. Gdzie masz? Tu. Tak, tu są potrzeby. I idź do pracy. Ciekawe, czy zdążysz. A tutaj jeszcze kiedyś wrócimy najwyżej. To jest świetny randkowy spot, więc najwyżej wrócimy tu kiedyś z jakimś chłopem i... Ojejku, wschód słońca jest. Zobaczmy sobie. Oh my god. Ale to jest ładny wschód słońca. Nawet nie pamiętam, o czym gadałam. No dobra, w każdym razie ona idzie do roboty i ciekawe, czy w ogóle zdąży do tej roboty, bo zanim przepłynie, zanim tamto. Okej. Rudeła jak zawsze się pojawiła, tak, no bo ona przecież musi. Czy to jest delfin? To chyba jest delfin. Cute. Zawsze musi się pojawić i trochę poprzeszkadzać, podeptać klawiaturę i takie tam.
Typowe zachowanie kota. No. Albo zacięło się. Aha, nie, no tak, przecież to mnie trochę denerwuje, ale no jak steruję prędkością za pomocą klawiszy, nie? No to w momencie, w którym mam na przykład prędkość na 3 i kliknę jeszcze raz trójkę, to automatycznie mi robi pauzę. A ja czasami klikam jeszcze raz, bo zapominam się, że to już jest na przyspieszeniu albo coś, bo nie wygląda, jakby było. I klikam jeszcze raz i to mi robi pauzę, a ja się potem dziwię, czemu się na to nagle zatrzymuje. I co, idziesz? Idziesz. Dobra. To pomiń to. I co, idziesz do domu teraz, tam? Wróciłaś w to samo miejsce, z którego wyszłaś. Okej, to jest interesujący fakt. I teraz idę do domu. Nieważne, wróć do domu. Boże, jak oni tutaj wolno chodzą. I oczywiście znowu wysiadłaś na tym przystanku, który jest dalej od domu, tak jakby... O piesio, czekaj, stój, babo, stój, tam jest pies, idź się przywitać z psem. Piesiu, czy ja mogę cię pogłaskać, piesia? Idź tu. Nie możesz pogłaskać piesia, on jest tylko ozdobą. Kurde. To co, dobra, idź sobie pograj na gitarze na razie, a w międzyczasie, bo widzę, chcesz obejrzeć filmik szkoleniowy dotyczący ochrony jaj, a ty nie masz komputera, nie? No. Więc ty sobie tam pograj na razie, a ja ci muszę kupić komputer. Dobra. Został nam się tylko tysiek, ale cóż. Potrzebujesz do roboty. To jest wydatek, inwestycja w przyszłość. Nie działania robocze. Aha, działania robocze, no. Niby to ma sens, ale chyba nie o to chodziło. Oglądaj film o ochronie jaj. Jezu, ale w Simsach na przyspieszeniu, kurde, czwartym to by zdążyło kilka godzin minąć, a nie marne pół godziny. Serio, mówię, ten czas w InZOI jest moim zdaniem niezbalansowany. On jest za wolny. I co? No ale przecież obejrzałaś zadania. Aha, nie, bo to są statystyki okresu składania jaj. Ja mam obejrzeć film szkoleniowy dotyczący ochrony jaj. Jedyny film o ochronie to mam o ochronie dzieci. Podejrzewam, że o to chodzi, ale to tłumaczenie jest niekonsekwentne. W sensie to tłumaczenie w tym InZOI póki co jest straszne. Ja mam wątpliwości, czy to na pewno tłumaczy człowiek, bo ono zwyczajnie w świecie momentami nie ma sensu. Ja wiem, że oni często dostają po prostu sam tekst, nie znają kontekstu, ale ono nie ma sensu. <laughs> Perkusji, bo ty tam masz tą swoją ambicję do spełnienia. Chcę grać na pianinie. Nie mam pianina na razie.
Tu. Tak, bo mamy 10 razy grać na perkusji, a graliśmy tylko raz, więc zagraj jeszcze raz. Czemu ty chcesz iść potem na sofę? Nie chcesz iść na sofę. Potem idziemy poznawać ludzi. Tak jak wspomniałam, zna już kilku, ale niewiele. O, chcesz spotkać nowych ludzi. No właśnie, ja też chcę, byś spotkała nowych ludzi. Szczerze mówiąc, to mam wrażenie, że to ta Cahaya jest trochę taka pusta. Jakoś mam wrażenie, że w takim Dawn się więcej dzieje niż na Cahai. Tu jest ten park. Zwolnij trochę. Tu jest ten park i tam są ludzie, więc idziemy poznać ludzi. No. Możesz przybliżyć mi trochę na nią? Przywitaj słodko, tak, zrób to. I hope my strong infection. Aha. Ta, jaki ten Tienting? Chyba nas polubiła. Więc możemy się z nią też trochę zaprzyjaźnić. W sensie, skoro ona... Aha, dobra, ona sobie poszła, nieważne. A ta chyba nas nie polubiła. Ta. O, ona ma teraz jakieś przemyślenia. Ta rozmowa idzie dobrze, ale mam nadzieję, że mógłbym lepiej tłumaczyć rzeczy, że Nayong... Nie myśl o niej, myśl o mnie. Spróbuj z nim poflirtować. O, skomplementuj ubiór. Te rowery się trochę glitchują, jak się koło nich przechodzi. To nie wygląda najlepiej. To oni niech sobie rozmawiają na razie, a ja no zobaczę jeszcze raz ten... Hej, bo to miejsce naprawdę ładnie wygląda. Więc myślę, że jak będę się hajtać, to skorzystam. Tak, wybaczcie mi tą kamerę, ale naprawdę jeszcze nie ogarnęłam, jak to... O, samolot tam przyleciał, wow! <laughs> No tak, skończyliście już rozmawiać, czy jeszcze nie skończyliście rozmawiać? Bo ja bym poszła jeszcze więcej ludzi poznać, w sensie ten typ fajny i w ogóle nie jest zły, ale na przykład tu jest jedzenie, nie? Jest kebaba, mhm. Totalnie zjesz potem kebaba, bo już zaczyna się robić głodna, więc zjedzenie kebaba to jest bardzo dobry pomysł. Tu siedzi jakiś Miguel Abbott.
Kiki.
Przybliż mi na niego. Pokaż mi go. Chyba jakiś stary dziad, nie? Nie, młody. Przywitaj się. A on sobie idzie, więc nie wiem, czy przywitamy. Dobra, już skończyliście rozmawiać, spadaj. Aha, a babka zamknęła budkę z kebabem i tyle jej się zjadła. Aha, a ten co? Że jest ochajtany, czy co? To ten stan cywilny, bo zastanawiam się, czy on kogoś ma, czy nie ma. W sensie nie, żeby mi się jakoś podobał, ale jestem po prostu ciekawa, bo przez tą ikonkę tą wyskoczyła na początku. Oczywiście, że najpierw porozmawiałem o pierdyliardzie innych rzeczy, zanim ona w końcu wykona. No przestań wyskakiwać. I co, dowiedzieliśmy się? Chyba nie. A nie, dowiedzieliśmy się, jest singlem jednak. Dobra. Może on na nas spojrzał i pomyślał od razu, że chciałby... Co to znaczy? A, to jest włączenie tego. Dobra, nie włączę autonomii. Co to są? O, można kupić przynętę i połowić trochę. Jedną na razie. Wyciągnij wędkę i idź na ryby łów na przynętę. Ej, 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 czekaj, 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 panie, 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 gdzie ty jesteś? Gdzieś tu był przed chwilą. Czy on zniknął? Ok, spadaj. Nie chcę tej ryby, tylko... Tu widziałem gościa i mi się... Zniknął. Nieważne. Ale tak, złowiłaś rybę. Jestem z ciebie bardzo... Czy ty znowu chcesz na tą bezludną wyspę? Serio? Babo, weź ty. Napój się. Napoju sportowego, tak. Pewnie jest zdrowszy niż napój gazowany. Mhm. Bo jakiś izotonik pewnie to jest albo coś w tym rodzaju. Ciekawe, czy to jest dalej otwarte. Nie. Już nie ma. Nie można sobie zamówić jedzenia o tej godzinie. W sensie to ma sens, ale <laughs> miałam nadzieję, że jednak. W sumie to jest akurat nawet spoko, że te restauracje i tak dalej nie działają po pewnych godzinach, bo w Simsach wydaje mi się, że nie ma takiego czegoś. Więc akurat to jest dobry detal. Kurde, przestań włazić w te słupy. Babo.
Jesteś taka nieporadna. I co, już wszyscy do domów poszli o tej godzinie, nie znajdziesz już żadnych ludzi? Uff. No dobra, i ty też idź do domu w takim razie. Chyba, wiesz co, nie, zróbmy tak. Wejdź na ulicę. No tak, pauza. Wejdź na ulicę. Nie na drzewo, tylko na ulicę. Nie opanowałam jeszcze chodzenia w tej grze. Mogłabym kliknąć po prostu, żeby poszła w pewne miejsce, ale... I w którędy do domu? My jesteśmy tu, mieszkamy tu, więc musimy się trochę cofnąć i pojechać w prawo. No tak, właśnie. Ale spokojnie to się rozwaliło. Tak jakby naprawiło się po chwili, ale się najpierw rozwaliło to. Nie na ludzi, nie na ludzi, trochę. Jestem mistrzem, królem szosy. W krzak przywaliłam. Krzak już się nie rozwalił. Kurde. Rowery też się nie <laughs> rozwalają. Dobra, dojechałam. Prosto na... I tak, podepcz te rośliny przy okazji, żeby się czasem nie było to potem zbierać. Dobra, to tak. Podlałaś i po co ja tu wróciłam do tego domu? A, ja wiem po co, bo chciałam dodać rybę. Zobaczmy, czy którąś z nich można tutaj dodać sum. Jakiej wielkości on w ogóle jest? Okej, mały. To nie jest jakiś... Aha, ale akwarium mamy za małe. A mogę kupić większe akwarium? To ja może to sprzedam. I kupię większe akwarium. Hobby. Tak mi się wydaje, że to hobby będzie. Nie, to nie będzie hobby. Zwierzęta, tam gdzie były zwierzęta. O. Ja to sprzedam. I walnę takie wielkie akwarium za tysiaka. I teraz jesteśmy trochę spłukani, ale To nie można jej tutaj włożyć? To gdzie? To nie jest ryba do akwarium? A jak z tą? Też nie? No to po co ja to akwarium kupowałam, jak ja nie mogę tych ryb włożyć do tego akwarium, to na co mi to? Ja się pytam. Aha, no tak, na niej nawet pisze, że się nie nadaje. No to zrób z tego filety i jest, nie? Czy mogę jeszcze wypuścić zwierzę? Okej, zielona planeta. Gratulacje z okazji zrobienia pierwszych kroków w kierunku ochrony środowiska. Świętujemy małe, ale znaczące działania i ciepłe wybory, które podejmujesz w kierunku życia, upamiętniając ślady pozostawione na świecie. Słyszeliśmy, że wypuściłeś rybę jeden raz. Aby wyrazić naszą wdzięczność, wyślemy ci rzeźbę miedzianego żółwia pocztą. Jeśli nadal będziesz zwracać więcej stworzeń morskich do oceanu, jeszcze bardziej wyjątkowa rzeźba żółwia będzie w drodze do ciebie. Okej. To wyjmij jeszcze tą drugą rybę i ją też mogę... Mogę ją kliknąć. Daj mi tą rybę, ja chcę ją kliknąć. Rybę, rybę, bo... Babo, ryba. Czemu nie mogę tej ryby wybrać? Gdzie ona ma... No, nie, nie ruszaj się. Nie ruszaj się, powiedziałam. I też wypuść. Tak. Ale drugiego SMS-a już nie dostaliśmy. Ale tak, paczka miała przyjść w takim razie. To... O, nawet dwie paczki. Otwórz. I otwórz. Zaraz zobaczymy. I co my tu mamy? Mamy... Ojoj, jaka słodziutka ta rzeźba żółwia. I tylko to dostaliśmy? Ale ta rzeźba żółwia jest słodka. Jezu, to wcale nie jest takie małe, to... Wow. Czy ja mogę to ułożyć sobie na przykład na... Żeby to wyciągnąć i umieścić gdzieś, czy niezbyt może jak zwrócić? Kurde. Jezus Maria, nie w tą stronę. Mówię, nie ogarniam jeszcze tego sterowania. Możesz to gdzieś umieścić? O.
Okej. That's cute. No dobra, to by było na tyle, nie? Idziesz spać, bo w sumie nie masz co robić. Ludzie o tej godzinie już za bardzo nie chodzą. Jest 3:00 w nocy. A ty jak zawsze chodzisz spać po nocach, więc jedz przekąskę bibimbap i... Szczerze, jako przekąskę to bym dała bardziej kimbap. W sensie bibimbap to jest pełne danie, to nie jest przekąska. <laughs> Kimbap to bardziej takie przekąskowe. O matko, musimy tu pozamiatać. O. To użyj, posprzątaj. I to jest trochę problem z tym InZOI, bo z jednej strony tu się wszystko brudzi w tempie ekspresowym, przy jednocześnie, no bo tu na przykład odnów meble. Co to znaczy odnów meble? Ja nie mam kota ani nic, żeby mi te meble niszczyło. To są nowe meble. I właśnie mówię, z jednej strony tu się brudzi, wszystko niszczy szybko, a z drugiej strony ten czas płynie wolno, nie? Tak jakby to się powinno dziać co, nie wiem, po tygodniu może, jeśli byśmy mieli jakkolwiek iść w realizm jakikolwiek, tak na dobrą sprawę. A nie po jednym dniu. Boże, co oni tam napisali? Co? Stowarzyszenie Encyklopedii. Czy korzystasz z... Aha. Okej. Badaj. Tam była lepsza opcja, ale wybrałam pierwszą lepszą, nie? Ale dobra, to ona już się prawie... Aha, nie, nie wyspała się, ale jest już rano, więc znowu będzie spała do południa. I ta autonomia znowu się włączyła. Dobra, ej, a może ty byś pojechała na wakacje? Hmm? Abym se pojechała, może czy udało mi się dziś wszystkich uszczęśliwić. A czemu ty byś chciała wszystkich uszczęśliwiać? Dalej, odrzucając znajome, dalej, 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 dalej. Przygotuj się w podróż. Dobra, w Cahai mieszkamy, więc tam nie możemy, ale możemy sobie pojechać do Dawn albo do Bliss Bay. Ja bym sobie pojechała do Bliss Bay, bo tak. I tak, potwierdziłeś, która rodzina jedzie na wycieczkę, relacje zawieszone, podróżowanie może usunąć wcześniejsze zapisy miasta z poprzedniej rodziny, potwierdziły się czas spędzony. Tak, dobra, to rozpocznij podróż. O!
Cała cutscenka jest, widzę. Mi lajki, mi lajki. Ciekawe, czy to mi pobrało pieniądze, bo w sumie nie zwróciłam uwagi. Nie widziałam żadnej informacji. Widziałam, że z funduszy rodziny pokazuje, a i to tyle. W teorii powinno pobrać pieniądze za podróż, no bo czemu nie? Prawda? Trochę mało oświetlenia. Znaczy, mam więcej lamp, ale na razie ich nie używam, bo mam mało miejsca na tym biurku, żeby postawić coś więcej. Będę miała od dzisiaj jest środa. O, od jutra powinna mieć nowe biurko, więc Jezu, co to było? <laughs> I co? I to jest jak przeprowadzka? I że ja muszę nowy dom kupić? Ja myślałam, że to będzie bardziej jak taki wyjazd wakacyjny? Mi nie stać na nowy dom. Czy ja mogę do jakiejś innej rodziny się wprowadzić? Mordy, ale mnie naprawdę nie stać na nowy dom. Dobra, weź pustą działkę, która to jest droga. No i co ja mam zrobić? Mam wziąć pożyczkę? No dobra, to weźmiemy, tylko jak mam pożyczkę, to ja przecież nie mogę wrócić do mojego domu. Dlaczego oni nie... Od następnego spróbuję grać po angielsku, bo sorry nie, ale ja nie rozumiem, co oni mają na myśli z tym ich tłumaczeniem polskim, bo to dosłownie oznacza przeprowadzkę. To nie jest podróż do innego miasta. To jest przeprowadzka do innego miasta. Ja bym chciała wszystkie moje rzeczy spoprzedać. Ja mam nadzieję, że mi nie sprzedało tamtego, że jak ja wrócę do... Ja się nie pamiętam, jak to się włączało, no... Miałam wszystko, co chciałam, ładnie włączone. Było git, nikomu to nie przeszkadzało. A to mi wywaliło wszystko i teraz weź tu sobie radź. A to jest taka działka, ta? Malutka. I tyle pieniędzy za taką działkę, tylko dlatego, że jest przy plaży? Serio? Nie wiem, gdzie są te potrzeby. Jak je znajdę, to znajdę, ale no kurde, nie wiem, czy ja jestem ślepa, prawdopodobnie. No tak. Tu są.
Czyli jestem ślepa, ale dobra, nieważne. Daj mi je tu. Dobra, tak, marudziłam na to, że ja mam nadzieję, że mi domu mojego na Cahai nie sprzedali, że to nie tak, że ja tam wrócę i będę musiała na nowo kupić ten dom, co ja tam zostawiłam. Bo jeśli tak, no to ja powinnam mieć pieniądze za niego, nie? Nie podoba mi się to, jak to tutaj działa, no. Masakra. Dobra, mam tysiaka. Mam tysiaka i potrzebuję mebli. I to jest twój dom, tak? Z tej lodówki mogę brać przekąski. Czy ja mogę, proszę cię, kliknąć na tą lodówkę w ogóle? Bo przez chwilę dosłownie widziałam taką opcję, ale już się nie da, tak? Weź się z nim przywitać. Wychodź z domu. Gościu tylko przechodzi na drugą stronę, weź, nie bądź niemiła. No dobra, no jestem trochę sfrustrowana tym, że to tak wygląda, bo spodziewałam się trochę czegoś innego. No skończ z tym typem rozmawiać. Czemu stoicie pod moją wiatą i przy moim kartonie? Dobra, już porozmawiałeś sobie z nim, spadaj. Pokaż mi w ogóle, jak on wygląda. Jak wyglądasz? Nie najgorzej. Słuchan. Słuchan. To brzmi jak jakiś paring Luchana z Sucho. Dobra. To by było na tyle. Jestem szczerze mówiąc sfrustrowana tym, jak to wygląda, no ale hej. Poszła zwiedzać świat. Wrócimy do Nakahai. Wrócimy, tylko nie wiem jeszcze jak, nie wiem kiedy. <laughs> Mamy pożyczkę do spłacenia i nie możemy wrócić na Cahaję bez spłacenia tej pożyczki. Dlatego naszym celem teraz w Dawn jest spłacenie 30, nie, tam było 40, nie, 30 parę, 40 parę, chyba 39 tysięcy tych mełów, miałów, cokolwiek. Naszym celem jest spłacenie tego kredytu, żeby móc wrócić do domu, żeby zobaczyć, czy będę musiała na nowo kupować mój dom. Bo się okazało, że podróż to jest przeprowadzka do innego miasta. Tak na dobrą sprawę, więc jej. Kill me. No ale poznaliśmy paru nowych ludzi, nie? Tak jakby... No. Jestem rozczarowana. To by było na tyle. <laughs> Trzymajcie się i cześć.